Podstawy komputerowego montażu dźwięku dla pracowników instytucji kultury. Często spotykanym problemem, z którym zmagają się pracownicy ośrodków i domów kultury prowadzący zajęcia taneczne czy wokalne, jest konieczność przygotowania materiału muzycznego na potrzeby zarówno samych zajęć, jak i wszelkiego rodzaju konkursów czy pokazów. Skracanie czy zapętlanie fragmentów utworów muzycznych, łączenie wielu utworów w całość czy wyrównywanie poziomu głośności poszczególnych piosenek, a także zmiana ich tonacji to operacje, które wymagają wprawdzie specjalistycznego oprogramowania, jednak można je z powodzeniem wykonać bez żadnego dodatkowego sprzętu na niemal każdym współczesnym komputerze z użyciem aplikacji darmowych i dostępnych na licencjach open source. Proponowany cykl filmów instruktażowych wychodzi naprzeciw temu zagadnieniu i stanowić będzie kompendium wiedzy z zakresu podstaw montażu dźwięku podane w zrozumiałej i przystępnej formie, zilustrowanej przykładami. Poszczególne odcinki przeprowadzą Państwa przez cały proces, od wyboru właściwego programu z całej dość bogatej oferty darmowych rozwiązań, przez jego instalację i podstawową konfigurację, szczegółowe omówienie typowych operacji montażowych, aż po proste i jasne omówienie najpopularniejszych formatów plików audio i wybór docelowego z nich. Darmowe oprogramowanie do obróbki dźwięku, wybór, instalacja, konfiguracja. Rozwój technik cyfrowej rejestracji i obróbki dźwięku na przestrzeni ostatnich lat zaowocował szeroką ofertą narzędzi programowych służących do pracy z dźwiękiem. Współczesne programy typu DAW, bo tak zwykło się je w ostatnich latach nazywać, jest to skrót od angielskiego Digital Audio Workstation, to w zasadzie kompletne i samowystarczalne wirtualne studia nagrań, oferujące możliwości dostępne dotąd jedynie dużym i wyspecjalizowanym placówkom, a wymagające do działania jedynie dowolnego, w miarę współczesnego komputera osobistego. Najbardziej znane z wyżej wymienionych programów to Pro Tools firmy Avid, Logic Pro firmy Apple, Cubase i Nuendo firmy Steinberg, Sequoia i Samplitude firmy Magix, Live firmy Ableton, czy popularny ostatnio Reaper firmy Cockos Incorporated. Są to programy, których możliwości wykraczają daleko poza podstawową rejestrację czy edycję materiału dźwiękowego, dlatego używane są powszechnie w przemyśle muzycznym i filmowym. Jednak ze względu na rosnące zainteresowanie tzw. home recordingiem, czyli produkcją wszelkiego typu treści audio w warunkach domowych, ich producenci oprócz samych możliwości przykładają też coraz większą wagę do łatwości i wygody użytkowania swoich programów. Problem polega jednak na tym, że większość z wyżej wymienionych standardowych programów do pracy z dźwiękiem jest też niestety względnie kosztowna. Istnieją wprawdzie w niektórych przypadkach darmowe wersje standardowych aplikacji do obróbki dźwięku, jak na przykład Pro Tools First firmy Avid, będący darmową wersją bodaj najpopularniejszej w przemyśle muzycznym platformy, jaką jest Pro Tools. Jednak posiadają one często bardzo ograniczone funkcje, a ich instalacja wymaga niejednokrotnie zakupu specjalnych kluczy sprzętowych.
Specyfikacja poszczególnych wersji szybko też się zmienia, dlatego nie będziemy ich w tym miejscu omawiać. Alternatywą są być może nie tak liczne, ale równie popularne aplikacje w pełni darmowe i to właśnie im poświęcony jest niniejszy cykl. W jaki sposób wybrać najlepszy dla nas program? W pierwszej kolejności musimy ustalić, jakim komputerem i z jakim systemem operacyjnym dysponujemy. Zdecydowana większość komputerów dostępnych w instytucjach kultury to komputery klasy PC z systemem Windows. Będzie to więc naszym punktem odniesienia. Kolejnym krokiem jest określenie wersji i architektury systemu operacyjnego. Informacje te w systemie Windows sprawdzić możemy w następujący sposób. Z menu Start wybieramy Ustawienia, następnie System oraz Informacje. W informacjach o systemie znajdziemy dane takie jak architektura. Tutaj informacja, którą znajdziemy, to 64-bitowy bądź 32-bitowy system operacyjny, a także wersja systemu, w naszym przypadku jest to Windows 10 Pro. O wersji i architekturze systemu będą nam potrzebne, aby dobrać odpowiednią dla nas wersję aplikacji. Skoro już udało nam się określić wersję i architekturę systemu, przyszedł czas na wybór najodpowiedniejszego dla nas programu. Należy w tym miejscu zaznaczyć, co będę wielokrotnie podkreślał, że pokazane w tym cyklu operacje można z powodzeniem wykonać na każdym współczesnym programie do obróbki dźwięku z użyciem dokładnie tych samych technik, a jedyna różnica pomiędzy poszczególnymi programami w zakresie, który obejmuje ten materiał, polega na sposobie dostępu do poszczególnych funkcji. Omówmy więc teraz pokrótce najpopularniejsze z darmowych programów do obróbki dźwięku. LMMS to prosty darmowy program działający na platformach Windows, Linux i macOS. Oferuje on wprawdzie pewne możliwości edycji audio, jednak jest on dedykowany przede wszystkim osobom zainteresowanym tworzeniem muzyki z użyciem wirtualnych instrumentów, dlatego nie będziemy w tym cyklu poświęcać mu zbyt wiele czasu. Audacity to bodaj najpopularniejszy z darmowych edytorów audio. Nie bez powodu. Dostępny jest na wszystkie popularne systemy operacyjne, a jego możliwości w wielu kwestiach dorównują rozwiązaniom komercyjnym. Jest też aplikacją bardzo dynamicznie rozwijaną, choć tworzoną przez grupę wolontariuszy. Posiada też polską wersję interfejsu użytkownika, dlatego to właśnie tego programu używać będziemy przynajmniej w części przykładów niniejszego cyklu. SoundBridge to dość rozbudowany program wyposażony w całe mnóstwo użytecznych funkcji i wbudowanych efektów audio. Jego pobranie i instalacja wymaga założenia konta w serwisie. Program jest darmowy, jednak za każdym uruchomieniem prosi o dobrowolną wpłatę na rzecz jego twórców, tzw. donate. Wyposażony jest w ciekawy interfejs umożliwiający łatwe wykonywanie zaawansowanych operacji na wielu ścieżkach audio, lecz jego interfejs jest w mojej opinii również dość mało przejrzysty, jeśli chodzi o zadania najprostsze, dlatego jego również nie będziemy używać w naszym cyklu.
Waveform Free to kolejny dość popularny program typu DAW. Jest dobrym wyborem, jeśli oprócz podstawowej obróbki dźwięku planujemy także dokonywać nagrań audio ze względu na szeroką funkcjonalność, którą program ma w tym zakresie. Waveform Free pracuje na wszystkich systemach operacyjnych, jednakże tylko w wersji dla architektury 64-bit, więc jeśli posiadamy do dyspozycji jedynie starszy komputer z 32-bitowym systemem, powinniśmy wybrać inny program, np. Audacity. Instalacja wymaga także założenia konta i podania podstawowych danych osobowych. Ostatni na naszej liście Cakewalk by BandLab to bez dwóch zdań najpotężniejszy z darmowych programów typu DAW. Przez lata rozwijany był jako produkt komercyjny pod nazwą Sonar i obecny był w wielu studiach nagrań na całym świecie. Dziś nadal jest rozwijany, lecz już udostępniany za darmo. Pobranie aplikacji wymaga założenia konta w serwisie BandLab, a program dostępny jest wyłącznie dla systemu Windows w architekturze 64-bitowej. Aby zainstalować program Audacity, musimy udać się na stronę projektu www.audacityteam.org. Cały proces przebiega bardzo prosto. Jedyne, co musimy zrobić, to wybrać odpowiednią dla nas wersję. Z prawej strony wybieramy interesujący nam system operacyjny, w tym przypadku jest to Windows, oraz wybieramy instalator najnowszej wersji. Zostajemy przekierowani do strony FossHub, z której następnie pobieramy aktualny instalator Audacity. Gdy pobieranie się zakończy, uruchamiamy instalator, udzielamy mu uprawnień administratora i wybieramy język instalacji. Jak już wspomniałem, Audacity posiada interfejs w języku polskim. Zostajemy przeprowadzeni przez cały proces instalacji. Trwa to dosłownie chwilę i uruchamiamy program. Na tym etapie jest on w zasadzie gotowy do pracy i nie ma potrzeby jego dalszej konfiguracji. Ustawienia urządzenia audio zostały pobrane z systemu, a więc jeśli przed instalacją programu dźwięk z komputera słyszeliśmy normalnie, to nie powinno być potrzeby wykonywania jakichkolwiek dalszych operacji konfiguracyjnych. Nieco inaczej wygląda sytuacja w przypadku programu Cakewalk by BandLab. Tutaj pierwszym ruchem, który musimy wykonać, jest założenie profilu w serwisie BandLab. Wymaga to określenia kilku swoich preferencji, podania nazwy użytkownika oraz hasła, a także pobrania specjalnej aplikacji o nazwie BandLab Assistant.
Po zainstalowaniu aplikacji program poprosi nas o zalogowanie się swoją nazwą użytkownika i hasłem podanymi przy rejestracji w serwisie BandLab. Następnie z poziomu tej aplikacji, czyli BandLab Assistant, będzie możliwe zainstalowanie programu Cakewalk. Bezpośrednio po instalacji program również jest de facto gotowy do pracy, tak długo jak do tej pory używane urządzenie audio działało w pełni dobrze. W przypadku pozostałych programów proces instalacji jest równie prosty i nie wymaga raczej szerszego omówienia. Zapraszam więc Państwa na kolejne odcinki z cyklu i dziękuję za uwagę.